Cześć, witam Was w trzydziestym czwartym już odcinku przygód Roberto Prawandowskiego. Po ostatnim awansie do finału Milanu czas na powrót do Serie A i tym razem być może nieco więcej oddechu niż ostatnio, ponieważ przeciwnik, jaki czyha w tej chwili na Rossonerich, to raptem Lecce. A jako że jest to Lecce, to ten mecz się nie odwlecze, więc nie pozostaje nam nic innego, jak tytułem wstępu od razu przewinąć kalendarz w przód, aby ruszyć dwudziestego kwietnia na spotkanie przeciwko właśnie dziewiętnastej drużynie Serie A. Roberto dla odmiany zagra sobie w tym meczu od początku, ponieważ musimy w jakiś sposób podtrzymać jego formę strzelecką, która narodziła się powtórnie w poprzednim meczu z Juventusem. A na naszych ekranach bądź też ekranikach Roberto Prawandowski z dorobkiem trzydziestu trzech bramek. Jako że mamy odcinek już trzydziesty czwarty, nie trzydziesty trzeci, czas, aby i tutaj Polak ruszył z dorobkiem bramkowym przynajmniej o jedno do przodu. Hakimi w przód do Prawandowskiego, Polak jednak nie pędzi na oślep, a zatrzymuje się z piłką i zagrywa do Schicka, Schick do Hakimiego. Polak razem ze swoim kolegą z prawej strony wbiega w pole karne, oddaje strzał po podaniu Hakimiego i udaje się w osiemnastej minucie strzelić bramkę Lecce. Polak zatem w trzydziestym czwartym odcinku odnotowuje trzydziestą czwartą bramkę w tym sezonie, a na koniec tańce, hulańce, swawole, no bo w końcu też tutaj nasz biało-czerwony rodak zdołał się przełamać i zdobył bramkę. Mam nadzieję i myślę, że nie tylko ja, że w końcu Roberto wróci do swojej strzeleckiej passy i teraz już będziemy go oglądać w każdym meczu z bramką. Łysy z siwą brodą, no bo Gocha może obrazić się, że nadużywam jej wizerunku. Ewidentnie zadowolony, bije brawo Prawandowski, jak widzimy w końcu zadowolony również. Nie widać gdzieś tej delikatnej, malutkiej łezki w kąciku oka, która zawsze znajdowała się przy zejściu z boiska. Tutaj na chwilę obecną nie ma o tym mowy. Polak zdobywcą bramki numer jeden dla Rossonerich. Rzut rożny dla zawodników Lecce. Dośrodkowanie Di Francesco w pole karne, Samek oddaje strzał, no i mógłby być kolokwialnie rzecz ujmując przypał. Maignan jednak w Serie A chyba pokapował się, że delikatnie wyśliznęła mu się z zasięgu złota rękawica i teraz będzie musiał za wszelką cenę zachowywać czyste konto, aby prześcignąć Musso grającego w Bergamo Calcio. Lepiej późno niż wcale, skoro już mowa o przypale. Yo, yo, no dobra, wracamy do gry. Schick krótko do Krunicia, Krunić do Prawandowskiego po ziemi i Polak tym razem już pędzi na oślep, wbiega w pole karne, będzie zdawało się, oddawał strzał, udało się, jednak tym razem bramkarz Lecce stanął na wysokości zadania i poniekąd w ostatniej chwili wybija piłkę na rzut rożny. Strzał Roberto oczywiście celny, ale tym razem rękawice bramkarza, który patrząc na niego chyba delikatnie nie dojada śniadań i obiadów, obroniły tę pędzącą piłkę. To jednak nie koniec akcji Milanu, w narożniku jest już Prawandowski, piłka ustawiona, dośrodkowanie na głowę do Tomoriego i tu zaskoczenie, przedstawiciel Lasu Dębowego, który pomału, jak widać, zaczyna wymierać, oddaje celny strzał z główki, podwyższając prowadzenie Milanu na dwa do zera.
Prawandowski podbiega do Tomoriego, jego reakcja zdaje się mówić wszystko. Stary, jakżeś to zrobił? Jest to rzeczywiście niecodzienny widok, gdyż zadymiarz defensywy Rossonerich nagle zdobywa bramkę dla właśnie swojego klubu, a nie przeciwnego. Chociaż prawda jest taka, że powinienem się przyhamować, ponieważ angielski defensor nie zdołał jeszcze co prawda strzelić ani razu samobuja. Zatem Tomori strzela bramkę z główki przed samym zejściem do szatni i dzięki temu A C Milan prowadzi dwa do zera. W skrócie, w końcu pojawia się jakaś realna perspektywa odskoczenia Napoli w Serie A. Dyer odbiera i bez zbędnego certolenia posyła piłkę naprzód. Bennacer prostopadle do Prawandowskiego, który pomimo braku sił wyprzedził całą defensywę Lecce, oddaje strzał prawą nogą. Prawandowski trzy do zera. No ale moment, moment. Panie Roberto, serduszko serduszkami. To jest druga bramka, to jest bramka numer trzydzieści pięć, odcinek mamy trzydzieści cztery. Cała magia liczbowa właśnie poszła na spacer przewietrzyć się. Można byłoby to mówić, że Prawandowski pobiegł galopem, ale przecież tak nie było, bo on już nie ma sił, zresztą jak trzy czwarte zespołu z Milanu. Ale mimo to, że zmęczenie, że słońce już nie świeci, że sił brak, to i tak, i tak zdążył w jakiś sposób pokonać sprintersko defensywę Lecce, a następnie oddać strzał, podwyższając kolejną bramkę, a raczej o kolejną bramkę, już sam nie wiem co mówię, bo zmęczenie również jak widać i mi się udziela po tych spotkaniach. I tym sposobem Milan wychodzi na trzybramkowe prowadzenie, a Roberto Prawandowski, jak to Roberto Prawandowski sprzed miesiąca, brał czynny udział w każdej z bramek strzelonych przez Rossonerich. Prawandowski goni Di Francesco i udaje mu się odebrać piłkę pod własnym polem karnym, ale dla Polaka w sześćdziesiątej ósmej minucie kończy się dzisiejsze spotkanie i jest to dość dobry znak, ponieważ będzie on miał całe dwadzieścia minut mniej biegania po boisku. I tak, i tak Polak zrobił to, co zrobić powinien, strzelił dwie bramki, asystował przy trzeciej, w związku z czym na spokojnie może szykować się do meczu Champions League. Oby tylko gdzieś tam pod nieobecność Polaka jakiś las z dębu znów nie wyrósł. Jak widzimy, w siedemdziesiątej siódmej minucie na boisku pojawił się Banda, a raczej pojawiła się Banda, no i tu już żartów nie było, ponieważ w osiemdziesiątej szóstej zdobyli bramkę na trzy do jednego. Tym samym Maignan znów może powiedzieć o delikatnym peszku przy pale, bądź też wyślizgnięciu się złotej rękawicy. Jeszcze szybki wgląd w tabelę ligową, który kompletnie nic nam nie daje, ponieważ Napoli jak zwykle niczym polskie P K P, no w sumie nie może być innego P K P, zatem niczym P K P z delikatnym opóźnieniem o jedną kolejkę. A teraz, że tak powiem, to co tygryski lubią najbardziej, czyli pierwszy mecz półfinałowy Champions League, który da awans do finału. I to była ta dobra wiadomość, ta optymistyczna wiadomość, a teraz czas na nudy.
Bowiem przeciwnikiem Milanu nie będzie kto inny jak Juventus Turyn. Nie żeby Milan grał jakiś przed chwilą dwumecz z tą drużyną czy coś, nie żeby nie udało się wyeliminować Juventusu już z jednych rozgrywek. Być może, ale tylko być może zaostrzy to jeszcze bardziej konflikt na murawie pomiędzy tymi dwiema drużynami. A jak będzie naprawdę, przekonamy się dosłownie za chwilę, no bo przecież ten mecz jeszcze w tym odcinku. Tutaj już zbędnych kalkulacji nie ma. Roberto Prawandowski nie będzie zaczynał z żadnej ławki. Oczywiście w wyjściowej jedenastce Polak już znalazł swoje miejsce, ale również na prawym skrzydle w Juventusie Turyn jest ten rzeźnik Kulusevski, który w poprzednim spotkaniu pokazał, na co naprawdę go stać. Przenosimy się zatem na boisko tego jakże dramatycznego spotkania pomiędzy dwiema drużynami Serie A. Zakaria zagrywa do Memphisa Depaya, ten oddaje strzał zza pola karnego, Maignan broni. Można powiedzieć, że jest to pierwszy kontakt golkipera Milanu piłką, ale póki co atakuje Juventus. Przed chwilą na powtórce jeszcze Depay, ewidentnie nie wiedzący, co za bardzo się dzieje, kręcący głową niczym surykatka na pustyni. Rusza kontra Milanu, Gaja ścięty przez Kulusevskiego, udaje mu się jednak odegrać piłkę do Schicka, Schick do Fofany, znów Fofana do Schicka, teraz Czech zagrywa do Prawandowskiego, który wbiega w pole karne Szczęsnego, oddaje strzał, wydawało się, że zbyt daleko wypuścił sobie futbolówkę, jednak ostatecznie dobiegł do niej, oddał strzał i Wojciech Szczęsny będzie mógł po raz pierwszy wyciągać piłkę z siatki. Na razie standardowy scenariusz meczy pucharowych w wykonaniu Milanu jest realizowany. Póki co Rossoneri wychodzą na prowadzenie po pięknym rajdzie Prawandowskiego, ale nie zapominajmy, że w meczu również z Juventusem, z tym, że w Coppa Italia było niemalże identycznie, Milan wyszedł na prowadzenie, by potem przegrywać, a na koniec ostatecznie wygrać spotkanie. Póki co Gocha, to znaczy Łysy z siwą brodą, bardzo zadowolony z postawy swoich zawodników. Prawandowski chyba jeszcze bardziej, ponieważ strzela bramkę numer osiem w Lidze Mistrzów. Co więcej, jest to bramka, która na chwilę obecną, oczywiście pamiętając o tym, że to dwumecz, przybliża Milan do finału tych rozgrywek. Nie wiem, czy to czujecie, ale coś tutaj zalatuje dobrym dośrodkowaniem w pole karne Juventusu. Prawandowski jest już w narożniku i przymierza się do uderzenia. Piłka leci wysoko na głowę do Hakimiego, ten oddaje strzał. Wojtek Szczęsny jednak wybija piłkę znów na rzut rożny. Niby alergia, ale węch nadal dobry. Roberto zbiega na prawe skrzydło, mija z wodem jednego z zawodników Juventusu i zagrywa do Hakimiego. Hakimi na wysokości pola karnego decyduje się na cofnięcie piłki do Polaka. Roberto wbiega na środek boiska, zagrywa górą do Schicka, Schick główką i tym razem już Wojtek Szczęsny nie był w stanie sięgnąć futbolówki i strzela Schick na dwa do zera. dwudziesta druga minuta, a Milan wciąż dyktuje warunki na murawie.
Drą się teraz trochę zawodnicy Milanu niczym orangutany, ale to jest radość i mają prawo do takich dzikich odgłosów. W końcu to jest dwa zero i w końcu to jest Juventus, przeciw któremu tym razem grają w Lidze Mistrzów. Genialne dośrodkowanie na głowę do Schicka Prawandowskiego, a Czech jedyne co musiał zrobić i zrobił to doskonale, to skierować piłkę w wolną przestrzeń w bramce. I tym szybkim, bo nie lada dwudziestominutowym sposobem A C Milan prowadzi dwa do zera z Juventusem. Kulusevski przyjmuje futbolówkę i zagrywa do tyłu do Memphisa Depaya. Ten rozpędza się z piłką, ma przed sobą dosłownie korytarz życia, wbiega w pole karne. Jeszcze z wodem mija Diera, oddaje strzał i tylko Mike Maignan stanął mu na przeszkodzie, aby Juventus zbliżył się bramkowo do Milanu. Zdumiewające jest jednak to, z jaką prostotą Depay wpadł w pole karne Milanu. Przecież defensywy praktycznie tam nie było, można by było również śmiało powiedzieć, patrząc na ostatnie powroty z długiego weekendu, że od defensywy Milanu polscy kierowcy mogliby się wiele nauczyć w kwestii robienia korytarza życia. A teraz na naszych ekranach słabe dośrodkowanie Juventusu i piłka ląduje miękko w rękach Maignan. Tym razem Zakaria do Memphisa Depaya. Depay wystawia świetnie Thiago, ten oddaje strzał, jednak wprost w bramkarza Milanu, który postanowił wybiec naprzeciw hiszpańskiemu pomocnikowi. Dobrze, że chociaż on zachowuje trzeźwość umysłu w defensywie Milanu, bo patrząc na ostatnie dwie akcje, którymi byliśmy świadkami w wykonaniu Juventusu, to mogło już być dwa do dwóch. Prawandowski zbliża się do pola karnego Wojtka Szczęsnego, Telesza robi niczym sweter na drutach, a następnie wrzuca piłkę w pole karne, Bonucci jednak wybija główką, Tonali zgrywa do Leo, Leo przyjmuje i półwolejem oddaje strzał. To znaczy z półobrotu to nie jest istotne, najważniejsze, że jeszcze w pierwszej połowie Barbara Kurdej-Szatan A C Milanu zdobywa bramkę na trzy do zera, w związku z czym można powiedzieć, że trio, które przed chwilą widzieliśmy na ekranie, każdy z nich ma już na swoim koncie po jednym trafieniu. I taki napad, taką ofensywę to ja rozumiem. Genialne przyjęcie piłki przez Leo po podaniu Tonaliego, a następnie precyzyjne uderzenie drugą nogą sprawiło, że A C Milan do szatni raczej będzie schodził z wielkim bananem na twarzy. A jeśli nie, to na pewno z darmowymi minutami od Leo. Juve próbuje zagranie do Artura, ten decyduje się na uderzenie zza pola karnego, piłka jednak spokojnie ląduje w rękach bramkarza A C Milanu, a sędzia kończy pierwszą połowę. Milan-Juventus trzy do zera. Schick otrzymuje piłkę i od razu kieruje ją do Prawandowskiego. Polak wbiega w pole karne Juventusu, a następnie zaczyna kiwać się z obrońcami. Podanie do Schicka. Schick w polu karnym również kiwa się z obrońcami. Wycofanie do Tonaliego, Tonali do Prawandowskiego. Ten świetnie przyjmuje piłkę, oddaje strzał. czterdziesta dziewiąta minuta tego spotkania. Prawandowski cieszy się z bramki numer dwa, a raczej uspokaja tłumy zgromadzone na trybunach, pokazując, żeby oni byli właśnie spokojni, ponieważ wrócił do swojej wyśmienitej formy. Sprytny manewr podczas przyjęcia piłki pozwolił Polakowi znaleźć się w sytuacji sam na sam z Wojtkiem Szczęsnym. I tutaj tę rywalizację numer dwa w tym meczu wygrywa Roberto.
Polski skrzydłowy w Champions League właśnie odnotowuje swoje dziewiąte trafienie w tym sezonie. Dodatkowo też staje się autorem drugiej bramki dla Milanu i jedną asystę również gdzieś tam sobie w kieszeni zgromadził. Patrząc natomiast na postawę Juventusu, zaczynam obawiać się, że fabuła kosmicznego meczu chyba rzeczywiście wydarzyła się naprawdę, z tym, że w świecie piłki nożnej, ponieważ Juventus w tej chwili gra tak, jakby futbolówka była dla nich jakimś nowym wynalazkiem. Tymczasem Fofana do Prawandowskiego, Polak dobiega na wysokość pola karnego, mija Telesza i dośrodkowuje w pole karne. Krunić co prawda doszedł do piłki, ale nie w sposób, jaki sobie wyobrażał. Piłka wybita przez Zakarię, jednak znów w posiadaniu Milanu. Tym razem Krunić rozgrywa krótko z Leo, Leo do Fofany, Fofana nieco za plecy do Prawandowskiego. Polak jeszcze raz miękko dośrodkowuje na głowę do Krunicia i tym samym odnotowuje asystę numer dwa, ponieważ Krunić trafia do bramki. W tle widzimy zawodników Juventusu, którzy trzymają się za głowę, ale nie ma co się dziwić. Czołg został odpalony, wyjechał z wiaty i pędzi po boisku w Turynie, zdobywając strzał za strzałem, a raczej gola za golem. Po ciężkich przeprawach głównie z Juventusem w ostatnich meczach, no i Realem Madryt, w końcu możemy być świadkami pogromu w Champions League. Jest to o tyle zdumiewające, że mecz nie jest o pietruszkę, ogórki czy też koperek w warzywniaku, a o awans do finału Champions League. Póki co Juventus Milan zero do pięciu. Podanie do Krunicia, a ten górą przerzuca do Prawandowskiego. Polak rozpędzony genialnie przyjmuje futbolówkę i pędzi na bramkę Szczęsnego. Oddaje strzał i tak, proszę Państwa, jesteśmy świadkami bramki numer trzy w wykonaniu Roberto, a w zasadzie przed chwilą nawet i cztery, bo jeszcze raz sobie strzelił. Roberto Prawandowski w rozgrywkach Champions League stał się autorem hat-tricka. A jeżeli zawodnicy starej damy nie zaczną strzelać bramek, to będą po prostu mogli.
Wsiąść do pociągu byle jakiego.
Dzięki Maryla, dokładnie o coś takiego mi chodziło. Tak czy owak, Roberto Prawandowski trochę szczęściem, trochę umiejętnościami zdobył bramkę numer trzy na swoje konto. To nawet Świątek wygrała dwa do jednego, a tutaj mamy już sześć do zera. Saelemaekers do Prawandowskiego, ten od razu do Bennacera i powolutku mknie w stronę bramki Szczęsnego. Zagranie do Prawandowskiego, Prawandowski oddaje strzał, no byłoby to już wielką przesadą, gdyby Roberto udało zdobyć się bramkę numer cztery. Tym razem jednak nasz skrzydłowy uderzył wprost w Szczęsnego. Ale zawsze w statystykach meczowych będzie jeden celny strzał więcej. Bennacer do Roberto, Prawandowski od razu przerzuca na pędzącego Leo na lewe skrzydło. Portugalczykowi udało się przejąć piłkę, jednak zamiast popędzić samodzielnie na bramkę Szczęsnego, zdecydował się podać do Saelemaekersa, a piłka padła łupem jednego z defensorów Juventusu. Koniec meczu, Milan wygrywa sześć do zera, a Prawandowski może sobie wziąć piłkę w gwiazdki na pamiątkę. Ciężko mówić, że Juventus zrobił sobie pod górkę, bo tutaj raczej wielka pionowa ściana.
Roberto Prawandowski autorem trzech bramek i dwóch asyst, dlatego też oczywiście zostaje bohaterem tego meczu z oceną meczową dziesięć zero. I wydaje mi się, że śmiało można powiedzieć, że do dwumeczu z Juventusem będą mogli wyjść na takim luzie, na jakim Tomori wychodzi w wyjściowej jedenastce od przynajmniej dwudziestu meczy. Oczywiście tak wybitny występ Roberto Prawandowskiego pozwolił mu zdobyć kolejne cztery punkty umiejętności, które możemy teraz przypisać do jego gry. Tym razem zgodnie z daną sobie obietnicą rozwiniemy Roberto nieco celność strzałów z główek. I tym jakże prostym i banalnym sposobem z umiejętności na poziomie czterdziestu sześciu punktów zrobiliśmy mu pięćdziesiąt dziewięć, jeśli chodzi o celność główek. Po tak dobrym występie oczywiście nie może zabraknąć sprawdzenia statystyk strzeleckich w rozgrywkach Champions League, tym bardziej, że Prawandowski stał się autorem hat-tricka w ostatnim spotkaniu, a to może mu dać szansę na zostanie liderem strzelców właśnie w tych rozgrywkach. I tak jak przypuszczałem, Roberto Prawandowski po swoich trzech bramkach stoi teraz na czele tabeli strzeleckiej w Champions League, wyprzedzając Torresa, który nie gra już w tych rozgrywkach, o dwie bramki. W pierwszej piętnastce tylko Vlahović może jeszcze przybliżyć się do Polaka, ale ma aż cztery bramki straty i patrząc na postawę Juventusu raczej marne szanse na poprawienie tego wyniku. Zanim jednak rewanż w Champions League, przed nami bratobójczy pojedynek na San Siro pomiędzy pierwszym Milanem i siódmym Interem. Tym większe budzi emocje ten pojedynek, ponieważ Milan próbuje odskoczyć Napoli, które traci w tej chwili do Rossonerich tylko dwa punkty. Tym samym Inter, będąc na siódmym miejscu, próbuje wskoczyć na szóste, aby rozegrać w przyszłym sezonie mecze w pucharach europejskich. Wszystkie filozofie związane z tym spotkaniem już za nami, a przed nami spotkanie w Mediolanie. Barella na skrzydło do Di Marco, Di Marco podaniem odnalazł Lautaro Martineza. Ten samolubnie biega z piłką po środku boiska, oddaje strzał zza pola karnego i jakimś cudem pokonuje Maignan. Zawodnicy A C Milanu jeszcze się zastanawiali, jak ustawić się na boisku, w jaki sposób wyprowadzić kontrę. Inter natomiast stwierdził, że nie będzie kalkulował, nie będzie się ustawiał. Oni po prostu muszą wygrać ten mecz, by awansować na wcześniej wspomnianą szóstą lokatę Serie A. I tak właśnie się dzieje za sprawą mocnego i bardzo celnego zarazem widowiskowego strzału Lautaro Martineza. Kier tylko patrzył, Tomori chyba próbował dobiec, nie, on też obserwował, a Maignan rzucił się w lewy narożnik bramki, ale wyskoczył zdecydowanie zbyt późno, gdyż Martinez odpalił prawdziwą bombę, zdobywając bramkę już w szóstej minucie tej potyczki. Chyba trochę paliwa przybrakło w tym A C Milanowskim czołgu, który mogliśmy oglądać przed chwilą w meczu z Juventusem.
Martinez prostopadle w kierunku Ben Yeddera, Tomori jednak przechwytuje piłkę, Bennacer do Tonaliego, Tonali do Kjaera, Kjaer za długo myślał, Lautaro Martinez z piłką w polu karnym, strzał i dwa do zera dla Interu Mediolan. Ten czołg z dwumeczu z Juventusem ewidentnie wjechał chyba w jakieś bagno i nie może się z niego wydostać. Tymczasem Lautaro Martinez skrupulatnie wykorzystuje każdy błąd defensywy Milanu i dzięki temu to właśnie Inter prowadzi już dwa do zera. Wyglądało to tak, jakby Kjaer po kontakcie z futbolówką dostał dosłownie paraliżu. Kompletnie się nie ruszył, stał i patrzył na futbolówkę, jakby ta wyglądała na prezent świąteczny. I prezentem w zasadzie była, z tym, że nie dla Kjaera, a dla Lautaro Martineza, który delikatnie nadużywa cieszynki Lewandowskiego, to znaczy Prawandowskiego. Prawandowski szybko postanawia wznowić, zagrywając do Schicka, Schick do Krunicia, Krunić do Leo, Leo od razu oddaje strzał, ale był on tak celny, że równie dobrze można było zejść z bramki. Gdzieś tam już może i gąsienice od czołgu się znalazły, w związku z czym akcja przeszła pod bramkę Interu, ale nadal poszukujemy lufy. Roberto Prawandowski otrzymuje piłkę na własnej połowie, jednak sędzia kończy pierwszą połowę, która zdecydowanie jest po stronie Interu. Miejmy nadzieję, że te piętnaście minut przerwy nakreśliły nieco Rossonerim, w którą stronę powinni grać i jak oddawać strzały, aby w końcu włączyć się do gry, bo póki co dwa do zera zdecydowanie nie jest po myśli zawodników A C Milanu. Patrick Schick zagrywa prostopadle do Prawandowskiego, Polak jest w polu karnym, oddaje strzał i udaje się w drugiej połowie, a w zasadzie na samym jej początku zdobyć bramkę na dwa do jednego i nieco uradować tą czarno-czerwoną część San Siro. Tak szybko strzelona bramka w drugiej połowie tego spotkania daje szansę i nadzieję na to, aby zremisować, a nawet i wygrać w tym spotkaniu. Oczywiście pod warunkiem, że Kjaer przestanie zbyt długo myśleć nad piłką, a Tomori nie przypomni sobie, gdzie są jego korzenie. Roberto Prawandowski natomiast swoją słabszą nogą zdobywa bramkę numer trzydzieści ileś i wciąż przewodzi w wyścigu po złotego buta Serie A. Ben Yedder ma przed sobą w zasadzie korytarz życia, zagrywa prostopadle do Martineza, tym razem jednak Maignan zachował trzeźwość umysłu i wygrał wyścig po futbolówkę, bo w przeciwnym razie napastnik Interu byłby prawdopodobnie zdobywcą hat-tricka. Albo defensywa Milanu jest strasznie bierna, albo atak Interu jest naprawdę nadaktywny. Znów Lautaro, tym razem do Ben Yeddera, Ben Yedder jakby nie zjadł obiadu i delikatnie w ręce Maignan. To były dwie szanse na bramki w przeciągu dosłownie półtora minuty. Hakimi mknie prawą stroną boiska, Prawandowski dogania wszystkich, prosi o prostopadłe zagranie, otrzymuje i jest już w polu karnym, teraz po ziemi do Leo, Leo strzela, Onana nawet nie drgnął, bo nie wiedział, czego spodziewać się po zagraniu Polaka. Tymczasem Leo niczym cwany lis przebrnął przez pole karne rozstawione zawodnikami Interu i oddał strzał na kompletnie pustą bramkę. Póki co pierwsza połowa należała do Interu, a druga, którą właśnie oglądamy, zaczyna należeć do Milanu, który już zdążył strzelić dwie bramki, doprowadzając tym samym do remisu w tych derbach. Sytuacja znów zaczyna być otwarta, a zatem każda z drużyn, która dziś gospodarzy na stadionie, może zdobyć komplet trzech punktów.
Fofana długo po ziemi do Prawandowskiego, ten zostawia piłkę Hakimiemu. Teraz Roberto rozpędza się, dostaje prostopadłe podanie z powrotem pod nogi, oddaje strzał i w siedemdziesiątej szóstej minucie zdobywa bramkę na trzy dwa, tym samym dając prowadzenie Milanowi. A chyba nie trzeba przypominać, gdy A C Milan schodził na przerwę, przegrywał dwa do zera z Interem. Ewidentnie znalazły się gąsienice, silnik, a nawet lufa i dzięki temu Rossoneri wychodzą na prowadzenie w tym bratobójczym pojedynku. Polski skrzydłowy natomiast maczał swoją nogę przy wszystkich golach zdobytych dla Rossonerich. Dwie bramki i jedna asysta to bilans na tę chwilę i co najważniejsze Milan-Inter trzy do dwóch. Jeszcze w samej końcówce rzut rożny dla Milanu, dośrodkowuje Prawandowski na głowę do Schicka, piłka jednak nie trafia dokładnie tam, gdzie powinna. Leo jeszcze raz do Prawandowskiego, Polak dośrodkowuje, tym razem jednak piłka zostaje wybita z pola karnego. Jeszcze futbolówka ląduje pod nogami u Bennacera, ten zagrywa do Leo, Leo chciał chyba do Prawandowskiego, ale ostatecznie Inter otrzymuje futbolówkę. Jest już jednak za późno na kontrę, ponieważ sędzia kończy ten mecz. Niewiarygodny rollercoaster emocjonalny zapewnił dziś A C Milan, przegrywając najpierw dwa do zera, by ostatecznie powrócić do strefy wygranych, zdobywając w drugiej połowie aż trzy bramki. Roberto Prawandowski bezapelacyjnym bohaterem tego spotkania i w końcu zdobyte kolejne trzy cenne punkty. A to konkretnie zwycięstwo okazuje się być bardzo cennym łupem, tym bardziej, że Napoli w końcu się potknęło i traci teraz już do Milanu pięć punktów. I wydaje mi się, że jest to bardzo dobry moment, aby zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo, jak zawsze, zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym odcinkiem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, jak dalej poradzi sobie Milan w walce o top w każdych możliwych rozgrywkach, jakie były mu dane, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!